There's too many things that I haven't done. Looking back, all I know is that I'm having fun. I like to laugh a ton, I don't think I'm different. Life's too short not to cherish every minute. What's in store tomorrow? Hmm, I don't know. Doing twenty and a fifty, I'm driving slow and taking everything in. Don't wanna start over, begin it all again. I
O kurde, pająk, creeper, szkielet! Fuck! Siemano, z tej strony Lorke, jest dziś... E, Boże, nikogo nie ma. Oficer jest chory i dzisiaj jest ze mną nie nagrał i jest noc. Dobra, i jak widzicie, jesteśmy w nowym miejscu i oficer jak był chory, e, to on postanowił, że on wybuduje nam dom. Ja poszłem za nim, tak, i on ten, i, i on znalazł taką pięknie górę. I co robił? No, wykopał taką tam dziurę, jak widzicie. I tam jest pająk przy niej. Ale dobra. Może pójdziemy do niej, to my tam pójdziemy i zobaczymy, jak tam jest. Tam ogółem nic nie ma, tylko tam guziki są jakieś te. I oficer jest chory, no szkoda, a to jest współpraca przecież. To jak ja to zrobię? I tutaj jest skrzynka. I tutaj są dwa łóżka. A ja zawsze śpię na, na, na górze, więc... A czemu się... Aha, to wyżej zawsze. Dobra. I teraz... Czemu? What the fuck? Oficer! Ej, to nie on. Ja się go boję. Ej, on nie mówi. A, a, ja się go boję. Nie, nie. <laughs> On, o nie! On ma łuk. Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest? Ja go trzeba zabić. Kto to był? Boże! Kto to był? On ma itemy. Ktoś się włamał na konto oficera. Kto to był? Boże! Makao! Kto to jest? O Boże! O Boże!
Makao.
Dobra, jest dzisiaj ze mną.
Makao.
<laughs> Makao. Dobra, jest dzisiaj ze mną.
Oficer D J.
I to jest współpraca bez wspomagacza. Sracza bez sracza.
Sracza, sraca.
<laughs> Dobra. A gdzie ty jesteś? Tak ogółem.
Jestem na pustyni i walczę z pająkami, pająkami.
<laughs> Dobra. Ja tu daję twoje itemy do skrzynki.
Opętał mnie diabeł ma Makao.
Aha. I dzi- w dzisiejszym odcinku pójdziemy. Pójdziemy.
Widać kopalnię Makao.
Makao. Dobra, przestań mówić Makao. Bo, mnie, bo to jest dramat. Nie przypominaj mi o niej.
To jest dziwna gra.
Nie przypominaj mi o niej.
Ja znalazłem naszą pierwszą norę.
Nie wiem, czy do niej wrócić. Jak ty myślisz, Dawid?
Nie wiem.
Wrócić do niej?
Nie.
Dobrze.
Pal te karty.
Sam pomyślę. Zabiję ją.
Creeper. Dobra, skaczę po drzewie.
Dobra, to jest dramat. Ja wam o tym nie powiem. Bo to jest dramat jak...
Kurde, z grzejnika wyleciało.
E, co, dojdziesz do domku?
Aha, jak... No pewnie, że dojdzie.
E, to czy, czekajcie. Okej, to my, to my tu się przygotujemy do walki.
Urwaną nogą i z urwaną ręką.
<gasps> Fuck! O! Łuk! Ej, ty miałeś łuk!
Będzie...
A jest. A ja jestem łucznikiem. Mam czkawkę, czkawkę, czkawkę.
No.
Dobra. Czekajcie, coś piszę do mojej byłej. <laughs>
Na pewno tak. Potomek ty miałeś dziewczynę.
No a nie? Ty nie. A ty nie wiesz o tym. Aha, ona się nazywa W. Apsiuk. <laughs> Ty.
Tak. Makao.
No.
A ja nie podam ten filmik, nie bój się.
Dobra. Czekajcie chwilę już, nie?
O kurde, Makao mnie tepnął.
<laughs> Makao. Dobra. Jak ty, Dawid, byś postąpił? Wróciłbyś? Dobra.
Patrzcie na tą strzałę.
W skrzynce tutaj ten. No.
Widzisz tą strzałę?
Mhm.
Daruję ci strzałę Makała.
Makao.
I sadzonkę Makała.
Eee, dobra. Ja mam dwanaście żelaza.
Zdob-
Ty jesteś biedny. <laughs> Bo nie masz nic.
I, i zobaczysz... <gasps> Creeper!
Bum. Jak on wybuchnie, to się wkurzę. Dobra, ja już jestem przygotowany, nie wiem jak ty. Siemanko z tej strony.
Zaraz wybuchnie, wybuchnie creeper.
Mm, I teraz chwila prawdy, czy nagrywa się głos. Nagrywa się.
Nie mam pomysłu, poczekaj. Ja sobie wezmę to, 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 to. To, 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 to. To.
Patrz, ja to załatwię. Siemano, creepery. Jestem łucznikiem.
Dobra, tak więc ruszamy do kopalni. Raz, dwa, trzy. Ruszamy. Yy, włączyłeś stoper?
Nie.
Mhm, to super.
Ale makao włączył.
Aha. Nie przypominaj mi o niej, bo to jest drama dla mnie.
Ej, Creeper odkrył żelazo. Skąd to?
Yy, yy.
Dobra, koniec z makao, bo makao jest straszne.
No, ona jest. Ona jest. <clears throat> Mm. <laughs>
Jak spadnę, to się zabijesz, Szymon.
Nie. Nie, ja spadłem.
Zabiję się, bo mam dwie, dwa ser...
No to lepiej nie skacz.
<gasps> Enderman.
Fuck, łucznik. No dawaj, łucznik, solo.
A ja słyszałem, że teraz Endermany się nazywają Slenderman.
Patrz, patrz. La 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 la, nie patrzę e, się e e e e e e.
O.
Mm. Siemano, z tej strony oficer D J. I, i dobra, i to jest ten kanion, co widzieliśmy.
Czuję się mordą.
<laughs> Bi, bi, dobry. <laughs> Nie, ja się na... Ej, Enderman, ja ci składam ofiary, tam je masz. No.
Nie, jestem na tej pustyni.
Patrzę się. Nie, nie patrzę się na ciebie. Nie, dobra, ja... Nie, nie musisz mnie bić.
Odcinek failowy.
Ratuj mnie!
Czuję się mordą.
Ej, jak ty tu tak, oficer, szybko jesteś? Ja idę po twoje ity, jak... LOL! Jakim cudem on się tam tepnął? On jest przy twoich itemach.
Ja mu pokażę, co to jest. Dzięki za perłę.
Tam ma perłę?
Tak.
O, to daj mi, daj mi.
Jedynie... Nie, nie dam ci.
No to ja cię zabiję, przykro mi. Czemu? Aha, tu pewnie woda była. Mm.
Już nie mamy perły.
<laughs> Lol mi cię. Dobra, tu jest pierwsze nasze żelazo. Żelazko tu jest pierwsze.
Ale głowa mnie boli.
Gdzie są moje kombinerki?
Nie wiem.
E, dobra, to jest tak więc koniec tej jaskini, więc kończymy. Był dzisiaj ze mną
Oficer D J.
i ma kakao. <laughs> Dobra, nie kończymy. No. Yy.
Nie, ale i tak zaraz kończymy, bo już tak około chyba sześć minut albo coś tam trwa, więc...
Ej, teraz krótszy nagram odcinek, co?
No, taki krótszy, bo i tak będziemy jeszcze...
Dobra, jeszcze dwie minutki i skończymy.
Ja zwiedzę tą kopalnię i... Zwiedzimy razem, co?
Mm. Dobra, to już kończymy, no.
A.
Ten odcinek będzie strasznie krótki, bo muszę iść oglądać mecz za chwilę. Dobra, ja jestem Lorke.
I był ze mną
Dzisiaj ze mną.
oficer D J.
I do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.
Śmierdzisz.
Powiedz cześć.
Cześć. Śmierdzisz.
<laughs> I na koniec zabijemy znowu oficer. Dobra, sojusz! Sojusz! Sojusz!
Czemu kilowy nie ma?
Sojusz! No ogarnij dziecko, sojusz! <laughs> Dobra. Yy, był dzisiaj ze mną oficer D J i do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.
Przywitaj się, no. Znaczy przywitaj, pożegnaj się. Dobra, nara!